Siemanko, jest sobota, godzina piętnasta, czyli czas na kolejny odcinek Punkta Live. Z tego dowiecie się, dlaczego reklamy samochodów są takie smutne, co to jest Ora Funky Cat Whey Coffee zero jeden oraz dlaczego jak policjanci zobaczyli skrzynkę, to złapali się za głowę. Koniecznie zostaw suba i dzwoneczek, żeby dostawać powiadomienia o kolejnych odcinkach, a my przechodzimy do pierwszego tematu. Dlaczego reklamy samochodów są takie smutne? No po prostu ja się zastanawiam, jak ten reżyser przychodzi na plan i mówi:
Jedna zajebista trzy czterosekundowa reakcja, to jest materiał do montażu. Ja to muszę wyhaftować, ja muszę mieć czym, prawda? Czemu nie masz klapsa?
o, teraz ja wymyśliłem dla waszej marki najlepszą reklamę samochodu i ona będzie inna niż wszystkie. I kończy się to tak. Pani, bądź pan, bądź cała rodzina wchodzą do samochodu, wsiadają i najpierw jest ujęcie z przodu i, i samochód jedzie. No i potem jest w środku ujęcie i te N P C-ki się tam uśmiechają do siebie i super, im się razem jedzie i podróżują. A potem jest ujęcie, jak auto odjeżdża. Co to konkretnie ma pokazywać? Że co? Że, że jedzie? No jedzie. Że oni są w środku, jak jedzie? No są. I że co? Konkretnie. Są też oczywiście dobre reklamy i to są te, które się pojawiają w przerwach Super Bowl. Choćby reklama Volkswagena, w której ten mały ludek przebrany za Lorda Vadera sprawia, że silnik się od... To jest fajne i to jest z pomysłem, to jest jakieś. Są też reklamy głupie, w których dzieją się rzeczy, których byśmy się nigdy nie spodziewali. Albo genialne, które totalnie siedzą w marce, jakby są wyciągnięte bezpośrednio z najważniejszego insightu, jak reklama Porsche opowiadająca o chłopcu, który zobaczył samochód, pojawił się w... Zresztą wiecie co? Link do tej reklamy to wam umieszczę w opisie, bo ona jest naprawdę genialna. Jak masz jakąś fajną reklamę, wrzuć link do swojej ulubionej reklamy jakiegokolwiek auta pod tym odcinkiem, bo jestem ciekawy waszych typów. A specjalnie dla widzów Punkta Live mam najgrubszą z najgrubszych reklam, jakie można sobie wyobrazić. Głównego bohatera prawdopodobnie nawet nie mogę z imienia wymienić, bo byśmy dostali tutaj jakiegoś bana. Zostawiam wam link do tego spotu w opisie odcinka, a w ramach podpowiedzi... Uwaga, poważne tematy, stop. Euro N C A P ogłosiło wyniki swoich badań bezpieczeństwa i to jest rekordowy rok, dlatego że przebadali więcej aut niż zwykle. sześćdziesiąt siedem aut to były w ogóle nowe modele i uwaga, piętnaście z przebadanych aut otrzymało cztery gwiazdki, pięćdziesiąt aut otrzymało pięć gwiazdek. A ja mam dla was test, żeby zobaczyć, jak świetnie się znacie na motoryzacji i to nie jest złośliwe, bo ja sam y, nie do końca wszystkie te marki znam, dużo ich jest nowych z Chin. Jestem ciekawy. Uwaga, zaczynamy teleturniej. Pierwsza kategoria Large Family Car.
Wygrywa Hyundai Ioniq sześć. By the way, prawdopodobnie źle jego nazwę wymówiłem w poprzednim odcinku. Muszę sobie sprawdzić i powiedzieć, jak jestem bardzo mądry.
ヒウンダイ、
Kategoria druga.
Którą literą oznacza się główną w fizyce?
G.
G. Małe g.
Auta biznesowe. Wygrywa Tesla Model S. Trzecia kategoria, mały offroader. Wasze typy? Tesla Model Y. No i okej. Jakby znacie te samochody, wiecie o, ni-, o ich istnieniu i super, nawet o Hyundaiu, Ioniqu.
ヒウンダイ。
To teraz przechodzimy do tych kategorii ze smaczkami. Kategoria mały samochód rodzinny. Ora Funky Cat. Car. Ora Funky Car albo, albo Cat. Zresztą zobaczcie na zdjęcie tego samochodu, on trochę wygląda jak kot. Znaczy nazywa się Car, bo to samochód, nie kot. Nawet nie wiem, czy wiedzieliście o jego istnieniu. Uwaga, i ostatnia kategoria.
Jak nazywa się w sztuce Egiptu przedstawienie leżącego lwa z głową świnki? Sfinks. Sfinks.
Duży offroader. Wygrywa według was Whey Coffie zero jeden. Tak. Kto wiedział o istnieniu tego samochodu, niech zostawi łapkę w górę, jeżeli się takie coś robi na YouTubie, bo ja nie wiem. Ale teraz tak poważnie, ta Ora Funky Car, o której mówiłem, że jest kotem, wygrała w swojej kategorii głównie dlatego, że naprawdę to wyposażenie było lepsze niż w innych samochodach z danej kategorii. Whey Coffie zero jeden wygrał, a tuż za nim plasował się Lexus R X i naprawdę zabrakło mu niewiele, żeby w tej kategorii zrobić robotę. Prawdopodobnie nie wiemy wszystkiego o motoryzacji, ale jeżeli ty wiesz, to bardzo dobrze i brawo dla ciebie i zostaw suba i dzwoneczek, dzięki temu dowiesz się o kolejnym odcinku, a jeśli chcesz go współtworzyć z nami, to wystarczy, że w komentarzu wrzucisz nam jakiś ciekawy temat, ktoś go przeczyta i może pojawi się wkrótce. Tymczasem my idziemy do tematu numer trzy. Dla wszystkich widzów Punkta Live w opisie tego odcinka jest link. Ten link daje sto złotych cashbacku przy zakupie O C od Punkty. Także ubezpieczajcie tanio swoje auta, a z tym linkiem jeszcze taniej. Policja, gdy weszła na skrzynkę, złapała się za głowę. Tak mówił tytuł w jednym z portali. Ja lubię, w ogóle uwielbiam, jestem super fanem tych clickbaitowych tytułów, w ogóle chyba dla nich głównie jestem w internecie. Kocham to po prostu najbardziej na świecie. Niektórzy się z nich śmieją, ja się z nich śmieję, ale w ten pozytywny... Nie wa- Policja zrobiła taką akcję, w której kierowcy, których kamery zarejestrowały jakieś wykroczenia na drodze, mogą wysyłać te nagrania i wtedy dzieje się magia.
Oh, this is not good.
Ta magia polega na tym, że policjanci skrupulatnie przeglądają wszystkie zgłoszenia i starają się znaleźć sprawców i oczywiście ukarać ich zgodnie z popełnionym wykroczeniem. W pierwszym roku na tą skrzynkę przyszło siedem i pół tysiąca filmików. W zeszłym roku było ich dwadzieścia osiem tysięcy. W sumie chyba każdy rozumie, że z takiego zdroworozsądkowego punktu widzenia nie ma co wariować za kierownicą. I nie mówię już o tych oczywistych oczywistościach, czyli bezpieczeństwie. Ale jeżeli nawet nie myślisz o bezpieczeństwie, to tych kamer jest teraz tyle w samochodach, że prawdopodobnie ten jeden raz, kiedy postanowisz na rękawie wejść w zakręt, inny kierowca go nagra, on trafi do policji i może cię czekać mandat. Mało tego, i z tym zostawiam was na koniec, policja zrobiła montaż, the best of z tych filmików, które wysłali użytkownicy internetu, użytkownicy kamerek internetowych. Ja was zostawiam z tym materiałem i żegnam się z wami wierszem. Cześć i czołem. Do zobaczenia w sobotę o piętnastej.
Wstyd mi za młodzież i za to, co się dzieje. Czy w ogóle sprawiedliwość na świecie istnieje? Kiedy widzę, jak ktoś łamie prawo, sięgam po telefon dziewięć dziewięć siedem. Halo. Kiedy znasz dużo cennych informacji, powiedz to policji, z nimi się zaprzyjaźnij. Nie bądź samolubem, nie myśl tylko o sobie. Przecież się nic nie stanie, jak się też policja dowie.